Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku wracamy do przeszłości i otworzymy sobie całego display boxa z kolekcji Panini FIFA World Cup Russia dwa tysiące osiemnaście. Jak widzicie, jest on jeszcze zafoliowany. Zobaczymy, jaką rarkę uda się dzisiaj trafić. No i ja liczę również na brakujące karty do mojego albumu powtórkowego. Wyciągniemy sobie wszystko. No i zaczynamy, moi kochani. Będę prezentował tylko karty specjalne. Dla przypomnienia, jak to wyglądało w tej kolekcji. trzysta sześćdziesiąt kart bazowych, czterdzieści fansów. Później mamy dziewięć goalstopperów, pięć kart Power cztery, osiemnaście Rising Star, osiemnaście Game Changerów, dziewięć Double Trouble, trzy ikony, pięć Top Masterów i jedna karta Invincible, czyli w całości czterysta sześćdziesiąt osiem kart. No a my teraz patrzymy, jaką pierwszą kartą specjalną zostaliśmy tutaj obdarowani. Radamel Falcao, Game Changer, Kolumbia. To jest pierwsza karta specjalna. Druga to Fans Paolo Guerrero z Peru. Tutaj mamy pusty przebieg. Niestety ani jednej karty specjalnej. Gdzieś sześć takich paczuszek zawsze się trafiało w boksie, gdzie właśnie nie było nic. Jedinak, Fans Favorite, Australia. I mamy Rising Stara, Angel Correa, Argentyna. Fans Favorite Xhaka ze Szwajcarii.
No i mamy Top Mastera, popatrzcie, Messi tym razem wpada, Argentyna, super. Już na samym początku w szóstej saszetce wpada rarka. Modric, fans favorite, Chorwacja. Finnbogason, fans favorite, Islandia. Hwang Hee-chan, Rising Star, Korea. Czyli mamy drugą kartę Rising Star. Żirkow, fans favorite, Rosja. I mamy kolejnego Game Changera, tym razem Antoine Griezmann, Francja. Miranczuk, Rising Star, Rosja. Godin, fans favorite, Urugwaj. No i mamy drugi pusty przebieg. Peralta, fans favorite, Meksyk. Kolarow, fans favorite, Serbia. I mamy Double Trouble Chorwacja, Modric i Rakitic. Czyli to jest kolejna, kolejny insert. I pierwszy goalstopper dzisiaj. Ochoa z Meksyku. Carlos Sanchez, fans favorite, Kolumbia. Azmoun, fans favorite, Iran.
João Moutinho, fans favorite, Portugalia. Sobhi, Rising Star, Egipt. No i jesteśmy w połowie, moi drodzy, w tym momencie. Cavani, Game Changer, Urugwaj. Akinfiejew, fans favorite, Rosja. I trzeci pusty przebieg. Sześć kart bazowych, bez karty specjalnej. Gabriel Jesus, Rising Star, Brazylia. No dzisiaj dużo tych Risingów. Pięć sztuk. Gunnarsson, fans favorite, Islandia. Isco, Game Changer, Hiszpania. No, ciekawe, czy będzie jakaś ikona. Bryan Ruiz, fans favorite, Costa Rica. Tadic, fans favorite, Serbia. Pione Sisto, Rising Star, Dania. Obi Mikel, fans favorite, Nigeria. Gary Cahill, fans favorite, Anglia. I mamy Double Trouble z Brazylii, Coutinho i Neymar. Czyli mamy drugie, drugą kartę Double Trouble. <clears throat> Jak na razie nie trafiliśmy w ogóle, w ogóle o właśnie, Power cztery. Lichtsteiner, Schär, Djourou i Rodriguez ze Szwajcarii. Właśnie o tą kartę chciałem, o tej karcie chciałem wspomnieć, że jeszcze jej w ogóle nie trafiliśmy dzisiaj. Al-Sahlawi, fans favorite, Arabia Saudyjska. No i mamy czwarty pusty przebieg. Glik, fans favorite, Polska. Hwang Hee-chan, Rising Star, Korea. No już dzisiaj trafiliśmy tą kartę. Honda, Game Changer, Japonia. No i małymi krokami zbliżamy się do końca unboxingu. Cahill, Fans Favorite, Australia. Około siedmiu ośmiu saszetek zostało. Matuidi, Fans Favorite, Francja. I piąty pusty przebieg. Granqvist, Fans Favorite, Szwecja. Bendtner, Fans Favorite, Dania. Miranczuk, ponownie Rising Star. No te Risingi to dzisiaj wpadają niesamowicie często. Za to goalstopperów tylko mamy jedną sztukę. Coutinho, Game Changer, Brazylia. No i dwie saszetki do końca. Coś czuję, że nie będzie żadnej ikony. Yoshida, Fans Favorite, Japonia i tutaj może być pusty przebieg, bo na ogół sześć było. No, tak jak powiedziałem. Pusty przebieg.
Więc, moi drodzy, niestety nie trafiliśmy ikony. Jedną rarkę Top Mastera Messiego trafiamy. Do tego dwie karty Double Trouble. Jedną kartę Power cztery, jednego Goalstopera i tutaj mega dużo Risingów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Powtórzyły się też jakieś karty. I jeżeli chodzi o Game Changery, to mamy sześć sztuk. Więc myślę, że boksik nie był zły. Dajcie znać, co wy myślicie. Ja Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć!